Cześć, witajcie w Poligon T V. Jesteśmy dzisiaj na krakowskim rynku, a za moimi plecami już możecie zobaczyć Pałac Krzysztofory, gdzie odbywa się wystawa krakowskich szopek bożonarodzeniowych. Idziemy zobaczyć, co tam słychać. Ja byłem na tej wystawie, od razu wam powiem, jakieś parę lat temu, kiedy to się jeszcze odbywało na Lubiczu, w tym Pałacu Królów Kurkowych, ale w tym roku Pałac Krzysztofory, także zobaczmy, co tam słychać. Chodźcie. Dobra, w samym tym to będziemy przebitki tylko robić.
Poligon T V. Zostawcie subskrypcję i łapkujcie w górę kanał.
Na początku może o samym Pałacu Krzysztofory. Jego nazwa wzięła się stąd, że na rogu rynku głównego oraz ulicy Szczepańskiej była po prostu figura e, świętego Krzysztofa na kamienicy, na elewacji, e, która teraz jest odnowiona i jest od frontu, po prostu od strony rynku na tej kamienicy. Natomiast sam budynek e, według niektórych źródeł znajdował się tu już od drugiej połowy trzynastego wieku, także dosyć stara sprawa, a Muzeum Historycznemu Miasta Krakowa został on przekazany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Poza doroczną wystawą szopek bożonarodzeniowych jest tutaj również wystawa stała Kraków od początku bez końca. Niestety nie byliśmy na tej wystawie, ale może ją sprawdzimy jeszcze w jakimś innym materiale. Co do samych szopek, to bilety normalne kosztują dwadzieścia cztery złote, a bilety ulgowe dwadzieścia złotych. Bilet rodzinny, cokolwiek to znaczy, kosztuje czterdzieści osiem złotych. Także ceny nie są zbyt wygórowane. Wnętrze samego pałacu jest też naprawdę fajnie zrobione. Wiszą tutaj portrety i generalnie no zasługuje to na miano pałacu. Ale już do samych szopek przejdźmy. Wystawa wita nas darmowymi folderami na tematy związane z szopkami oraz krótką galerią zdjęć z tegorocznego konkursu.
No to takie dzie- taka dziecięca tutaj ta metoda, bym powiedział.
Kwiatkowski własny. To się nazywa ten prymitywizm.
Prymitywizm, no. O, to jest ładne. Ale też taka w podstawówce trochę metodologia.
Tak, ja też robiłem takie coś w szkole.
No nie?
Na pierwszy ogień poszło trochę szopek dwuwymiarowych oraz szopek miniaturowych. Ale spokojnie, jest tego znacznie, znacznie więcej.
Zapraszam teraz na pokaz szopek, które możemy znaleźć w Pałacu Krzysztofory, a w tym czasie ja opowiem nieco o rysie historycznym samego zwyczaju. Ale od początku, skąd w ogóle wziął się zwyczaj robienia szopek bożonarodzeniowych jako taki? Zwyczaj ten wprowadził już święty Franciszek z Asyżu w roku tysiąc dwieście dwudziestym trzecim w miejscowości Greccio. On tam przygotował taki żłobek, który ustawił w grocie obok żywych zwierząt. No i w tej scenerii odbyła się pierwsza msza pasterska, która rozpoczęła tradycję nocnych mszy na pamiątkę narodzin Syna Bożego. Od tego czasu Franciszkanie, czyli zakon chrześcijański, katolicki, rozszerzył ten kult w zasadzie na całą Europę, a później również na cały świat. No i naturalnie później ten zwyczaj jeszcze obrastał i obrastał, więc teraz już y, znamy to nawet z własnych domów, że są cały czas jakieś nowe figurki, tutaj jacyś pasterze, trzej królowie i tak dalej, i tak dalej. Od siedemnastego wieku obok tych figurek takich statycznych pojawiły się też figurki ruchome i to się zaczęło od tego zwyczaj zwany jasełkami. Rozkwit takich przedstawień jasełkowych przepadł na przełom siedemnastego i osiemnastego wieku. Z czasem, jak każda popularna rzecz, przedstawienia jasełkowe odchodziły od idei sacrum i przechodziły do sfery profanum, wychodziły więc z kościołów. No i teraz z tego co kojarzę, to nawet w szkołach się takie przedstawienia odbywają i nikt nie mówi, że to jest jakieś tam uzależnienie Polski od kościoła katolickiego. Z tej ogólnochrześcijańskiej tradycji wytwarzania szopek w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w Krakowie wytworzył się odrębny cech szopkarzy. Jego członkami byli przeważnie murarze zamieszkujący przedmieścia Krakowa, zarówno mistrzowie, jak i czeladnicy oraz najmłodsi uczniowie. Dużą rolę odgrywała tutaj duża sezonowość ich zawodu, ponieważ w dziewiętnastym wieku ciężko się budowało w zimie i w jesieni na zewnątrz prawdziwe budynki, także zajmowali się oni wtedy projektowaniem i wykonywaniem niezwykle szczegółowych architektonicznie szopek. Szopkarze ci tworzyli w zasadzie dwa rodzaje szopek. Pierwszy typ to były małe budowle bez żadnych laleczek, przeznaczone do sprzedaży jako pamiątki pod sukiennicami. Takie szopki miały najczęściej dwie albo trzy wieże nakryte stożkowanymi hełmami. Powierzchnię wyklejano błyszczącym papierem, a we wnęce umieszczano figurki. Drugi rodzaj to szopki duże, które pozwalały na pewne rozwinięcie talentu i inwencji twórczej. Wysokie nieraz na nawet trzy metry były przystosowane do odgrywania tradycyjnego lalkowego widowiska jasełkowego, czyli do tak zwanego chodzenia po kolędzie. Taka szopka była podstawowym elementem każdej kolędniczej grupy.
Jej realizacja była pracochłonna i droga, ale im budowla była większa, wspanialsza i bogatsza, tym większych i atrakcyjniejszych można było oczekiwać zamówień na występy. Rozwój krakowskiej szopki naturalnie został zahamowany przez wybuch pierwszej wojny światowej. I szopki prawie zniknęły z ulic Krakowa. Na szczęście w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim Muzeum Przemysłowe wznowiło spektakle jasełkowe i tym samym przyczyniły się bardzo mocno do wskrzeszenia idei krakowskich szopek. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku doktor Jerzy Dobrzycki przy poparciu władz miejskich zainicjował konkursy szopek, aby odnowić ich ideę i przywrócić szopkom dawną świetność. I tutaj znów nie trudno się domyślić, że wybuch drugiej wojny światowej przerwał organizację konkursów na sześć lat. Wznowiono je w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Obecnie organizatorem konkursu jest Muzeum Miasta Krakowa z główną siedzibą przy Rynku Głównym. I to właśnie na rynku u stóp pomnika Adama Mickiewicza co roku w pierwszy czwartek grudnia krakowianie i turyści mogą podziwiać wspaniałą architekturę krakowskich szopek. Natomiast po pierwszej niedzieli grudnia wszystkie zgłoszone do konkursu szopki można oglądać na wystawie. Każdego roku po zakończeniu wystawy muzeum kupuje najpiękniejsze eksponaty, wzbogacając swoje zbiory. Jak można zobaczyć na wystawie, na której byliśmy, do konkursu dopuszczeni są absolutnie wszyscy. Od profesjonalnych budowniczych z A G H u po dzieci w wieku szkolnym. I są tutaj również różne kategorie, bo są do wieku tam dwunastu, piętnastu, szesnastu, osiemnastu lat. Są kategorie rodzinne, są kategorie właśnie klas, y, po-, szkół podstawowych jeden cztery i cztery osiem, y, kategoria licea, no wszystko, co można sobie zamarzyć. W każdej kategorii oczywiście przyznawane są wyróżnienia. Jak możecie zobaczyć, nie ma też zasady co do techniki wykonania danej szopki. Obok siebie stoją więc szopki wykonane z papier-mâché i z bardziej, powiedzmy, profesjonalnych materiałów. Chociaż znaleźliśmy też szopki wykonane z modeliny, wykonane ze starych nakrętek z butelek albo z tak zwanych elektrośmieci. Było też kilka eksponatów z klocków Lego. Niestety szopek z dziwnych materiałów nie udało nam się nagrać, ponieważ w pewnym momencie przyszła do nas pani z obsługi muzeum i powiedziała, że tutaj nie można nagrywać. Co jest dosyć dziwne, bo w regulaminie Pałacu Krzysztofory ani nigdzie generalnie na miejscu nie było takiej informacji. Jedynie, że nie można używać lampy błyskowej w aparacie. Natomiast w regulaminie jest zapis dwudziesty ósmy punkt. Podczas przebywania w oddziale należy stosować się do uwag i zaleceń pracowników obsługi muzeum i ochrony. Tak więc na taśmie mamy tylko szopki fikuśne, a po te dziwaczne to trzeba się samemu wybrać i je po prostu zobaczyć, do czego zachęcam.
Tyle z naszego zwiedzania. Mam nadzieję, że podobały się wam też przebitki i to, co mówiłem o szopkach. I nie wiem, ile nam się uda, czy uda nam się wszystkie szopki pokazać, bo w połowie muzeum nas złapała jakaś pani z obsługi i powiedziała, że nie można. Chociaż jak tutaj widzicie teraz na przebitce nie ma nigdzie powiedziane, jest tylko w flashu powiedziane, że nie można flasha. No ale pani powiedziała, że nie można nagrywać, no to przestaliśmy nagrywać po prostu, więc może nam się udało z internetu znaleźć te zdjęcia szopek jeszcze dodatkowe. No oprócz tego, no to co, fajna sprawa, bilety kosztują ile? dwadzieścia cztery złote chyba, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj macie też przebitkę gdzieś. E, I powiem szczerze, że bardziej mi się podobało, jak to było na Lubiczu w tym Pałacu Królów Kurkowych, e, bo fajniejsze jest to wnętrze po prostu, tam jeszcze te portrety królów kurkowych wszystkich wiszą i tak dalej. A, no oprócz tego możecie też szopki zobaczyć, tak jak widać. Po mieście sobie po prostu stoją.
Za darmo i bez zakazu nagrywania.
Podoba się? Tak, można nagrywać i jest za darmo, nie trzeba płacić za bilet. Także dzięki i cześć.
Klap.
Cześć, dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie uczestniczyć w tworzeniu treści na kanał, możecie wysyłać nam zdjęcia zwierząt na konkurs zwierzęcy. Wszystkie linki są w opisie, możecie wysłać nam na maila poligon kropka t v at gmail kropka com. Możecie nam wysłać na Instagramie hashtag poligontv oraz możecie nam wysłać na Facebooku i wysyłajcie zdjęcia zwierząt. I rozwiązanie następnego konkursu będzie wtedy, ponieważ robimy to zawsze w pierwszy weekend każdego miesiąca. Także macie czas do wtedy. Cześć!
Cześć.